Zanim cokolwiek się wydarzy, zanim ciało zareaguje, zanim pojawi się napięcie i bliskość, bardzo wielu mężczyzn popełnia ten sam błąd. Dzieje się to po cichu, bez złych intencji, często z pośpiechu, z niewiedzy albo z przekonania, że tak już powinno być. Ten błąd nie ma nic wspólnego z brakiem uczucia, doświadczenia czy męskości. A jednak potrafi sprawić, że coś, co mogłoby być głębokim, satysfakcjonującym doświadczeniem dla dwojga, staje się płaskie, krótkie i zostawia po sobie niewypowiedziane rozczarowanie. I właśnie o tym dziś porozmawiamy. Spokojnie, bez oceniania, bez zawstydzania, bez sensacji. Wiele osób myśli, że intymność zaczyna się w określonym momencie. W rzeczywistości ona zaczyna się znacznie wcześniej. Zaczyna się w głowie, w uważności, w tym, czy potrafimy zwolnić i naprawdę być obecni. To, co dla jednych jest wstępem, dla drugich jest sednem całego doświadczenia. I tu pojawia się pytanie, które rzadko pada wprost, a które zmienia bardzo wiele. Czy naprawdę wiemy, czego w tym momencie potrzebuje druga osoba? Zwłaszcza kobieta? Witaj w Zdrowie Intymne Online. Miejscu, w którym mówimy prostym językiem o sprawach, które mają ogromny wpływ na jakość życia, relacji i bliskości. Bez tabu, bez presji, bez fałszywych obietnic. Rozmawiamy tu o zdrowiu intymnym tak, jak powinno się o nim rozmawiać. Z szacunkiem, spokojem i zrozumieniem. To przestrzeń zarówno dla dorosłych, jak i dla osób starszych, a także dla partnerów i partnerek, którzy chcą lepiej rozumieć siebie nawzajem. Temat, który dziś poruszamy, jest ważny właśnie teraz, ponieważ wokół intymności narosło mnóstwo mitów. Przez lata wmawiano mężczyznom, że kluczowe są osiągi, czas, siła, a nawet porównania. Tymczasem biologia, psychologia i doświadczenie kliniczne mówią coś zupełnie innego. Kobiece ciało i umysł funkcjonują według innego rytmu. I nie chodzi tu o trik ani o technikę, tylko o zrozumienie procesu, który zachodzi stopniowo, jak rozgrzewanie organizmu przed wysiłkiem albo powolne wchodzenie do chłodnej wody, zamiast skoku na główkę. Wiele kobiet nie mówi wprost o tym, czego im brakuje. Nie dlatego, że nie wiedzą, ale dlatego, że często nie chcą zranić partnera albo same nie potrafią nazwać tego, co czują. Z zewnątrz wszystko może wyglądać w porządku, a jednak w środku pojawia się napięcie, brak gotowości, a czasem nawet dyskomfort. To nie jest kwestia kaprysu ani braku zainteresowania. To reakcja ciała, które nie miało czasu się przygotować. Z punktu widzenia zdrowia intymnego to bardzo istotne. Gdy pomijany jest etap stopniowego pobudzania, organizm kobiety może nie wytwarzać odpowiednich reakcji fizjologicznych. A to wpływa nie tylko na przyjemność, ale też na komfort, bezpieczeństwo i długofalowe skojarzenia związane z bliskością. W relacjach, które trwają latami, takie drobne, powtarzające się niedopasowania potrafią narastać i tworzyć dystans emocjonalny, często zupełnie nieświadomie.
Dlatego dziś nie będziemy mówić o wydajności ani o presji. Zatrzymamy się przy tym, co naprawdę ma znaczenie. Przy uważności, komunikacji i zrozumieniu naturalnych mechanizmów ciała. Intymność nie jest wyścigiem, jest dialogiem, nawet wtedy, gdy nie pada ani jedno słowo. I ten dialog zaczyna się dużo wcześniej, niż większość ludzi myśli. Być może słuchając tego ktoś pomyśli, dlaczego nikt mi tego wcześniej nie powiedział? To bardzo częste uczucie. Wiedza o zdrowiu intymnym przez długi czas była przekazywana fragmentarycznie, często w sposób uproszczony albo przesycony stereotypami. A przecież mówimy o czymś, co dotyka relacji, samooceny i bliskości między ludźmi. Zrozumienie tego obszaru to nie słabość, to dojrzałość. W kolejnej części przyjrzymy się dokładniej temu, co dzieje się w ciele i w umyśle, gdy pośpiech zastępuje przygotowanie. Wyjaśnimy, dlaczego wiele sygnałów jest mylnie interpretowanych i jak drobne zmiany w podejściu mogą diametralnie zmienić jakość doświadczenia dla obu stron. Bez ocen, bez zawstydzania, z empatią. Jeśli ten temat jest dla Ciebie ważny, niezależnie od wieku, doświadczenia czy etapu życia, zostań z nami. Subskrypcja i komentarz pomagają nam docierać do osób, które również szukają rzetelnej, spokojnej wiedzy o zdrowiu intymnym. A jeśli słuchając masz wrażenie, że to brzmi znajomo, to bardzo dobrze. To znaczy, że jesteś uważny, a uważność to pierwszy krok do realnej zmiany. Kiedy mówimy o przygotowaniu kobiecego ciała i umysłu do bliskości, wchodzimy w obszar, który jest jednocześnie bardzo naturalny i często źle rozumiany. Wiele nieporozumień bierze się stąd, że patrzymy na intymność z jednej perspektywy, zakładając, że reakcje drugiej osoby będą przebiegały w podobnym tempie i według podobnych zasad. Tymczasem organizm kobiety działa jak system, który potrzebuje czasu, sygnałów i poczucia bezpieczeństwa, by w pełni się otworzyć. I nie chodzi tu o nastrojowość czy kaprys, ale o konkretne procesy biologiczne i psychologiczne, które rozwijają się stopniowo. Wyobraźmy sobie ciało jak delikatny instrument. Nie zaczyna grać pełnym dźwiękiem w jednej chwili. Najpierw trzeba je nastroić, pozwolić mu wejść w odpowiedni rytm. U kobiet ten rytm obejmuje nie tylko reakcje fizyczne, ale też emocjonalne. Mózg jest tu kluczowym organem. To on interpretuje dotyk, słowa, spojrzenia i atmosferę. Jeśli mózg nie odczyta sytuacji jako bezpiecznej i przyjemnej, ciało może pozostać zamknięte, nawet jeśli z zewnątrz wszystko wygląda normalnie. Z perspektywy fizjologii pobudzenie kobiety to proces, który wymaga czasu na uruchomienie układu nerwowego w trybie relaksu i przyjemności. Stres, pośpiech, napięcie dnia codziennego nie znikają w sekundę. One stopniowo się wyciszają. Gdy pojawia się uważność, ciepło, delikatny dotyk i poczucie bycia widzianą. Dopiero wtedy organizm zaczyna reagować w sposób, który sprzyja komfortowi i przyjemności.
Pomijanie tego etapu często prowadzi do sytuacji, w której ciało nie nadąża za oczekiwaniami. W codziennym życiu widać to bardzo wyraźnie. Dla wielu kobiet dzień wypełniony jest obowiązkami, odpowiedzialnością, myśleniem o innych. Przejście z tego trybu do trybu intymności wymaga mostu. Tym mostem są chwile uwagi, słowa, gesty, które sygnalizują: jesteś tu ważna, możesz się zatrzymać. Gdy tego brakuje, ciało może pozostać napięte, a reakcje fizyczne słabsze lub opóźnione. To nie jest brak zainteresowania partnerem, lecz naturalna reakcja organizmu. Częstym błędem jest interpretowanie tych sygnałów jako osobistego odrzucenia. Mężczyzna może pomyśleć, że coś zrobił źle albo że nie jest wystarczający. Tymczasem problem leży nie w nim, ale w braku zrozumienia procesu. Kiedy nie ma czasu na stopniowe pobudzenie, ciało kobiety nie produkuje odpowiednich reakcji, które zwiększają komfort i przyjemność. To tak, jakby próbować biec sprint bez rozgrzewki, organizm nie jest gotowy i reaguje oporem. Warto też zrozumieć, że wiele sygnałów ostrzegawczych jest bardzo subtelnych. Kobieta może nie mówić wprost, że potrzebuje więcej czasu. Może się uśmiechać, być obecna, ale wewnętrznie czuć, że coś jest nie tak. Te sygnały często są ignorowane, bo nie pasują do utartych schematów, a jednak to właśnie one są kluczem do zrozumienia, dlaczego doświadczenie bywa niesatysfakcjonujące dla obu stron. Z punktu widzenia zdrowia intymnego, brak odpowiedniego przygotowania może prowadzić do dyskomfortu, a z czasem do unikania bliskości. Organizm uczy się skojarzeń. Jeśli intymność kojarzy się z napięciem lub brakiem przyjemności, ciało zaczyna reagować obronnie. To proces cichy, powolny, często niezauważalny na początku. I właśnie dlatego tak ważne jest zatrzymanie się i zrozumienie, co naprawdę dzieje się w tym momencie. Nie bez znaczenia jest też rola komunikacji niewerbalnej. Ton głosu, tempo ruchów, sposób dotyku – wszystko to wysyła sygnały do układu nerwowego. Delikatność i uważność nie są oznaką słabości, ale świadomości. To one pozwalają drugiej osobie poczuć, że nie musi się spieszyć ani spełniać oczekiwań. Paradoksalnie właśnie wtedy reakcje stają się silniejsze i bardziej naturalne. Wielu mężczyzn nie zdaje sobie sprawy, że to, co dzieje się przed bliskością, ma ogromny wpływ na to, co dzieje się później. Nie chodzi o długie rytuały ani o sztuczne schematy, lecz o obecność. O bycie tu i teraz, bez presji wyniku. Kiedy znika presja, ciało reaguje swobodniej, a swoboda jest jednym z najważniejszych czynników zdrowej intymności. W tej części chcieliśmy przede wszystkim zatrzymać się przy procesie. Pokazać, że to, co często bywa pomijane, jest fundamentem. Zrozumienie tego zmienia perspektywę. Zamiast myśleć o tym, co dalej, zaczynamy dostrzegać wartość tego, co teraz. I to właśnie ten moment decyduje o jakości całego doświadczenia. W kolejnej części pójdziemy krok dalej. Przyjrzymy się przyczynom, mitom i nawykom, które przez lata utrwalały błędne przekonania na temat intymności. Zobaczymy, jak drobne, powtarzane zachowania mogą się kumulować i wpływać na relacje oraz zdrowie intymne.
Kiedy patrzymy głębiej na to, dlaczego tak wielu mężczyzn, często w dobrej wierze, pomija etap przygotowania kobiety do bliskości, szybko okazuje się, że problem nie zaczyna się w sypialni. On zaczyna się znacznie wcześniej, w przekazach kulturowych, w wychowaniu, w tym, czego uczono o męskości, seksualności i prawidłowym przebiegu intymności. Przez dziesięciolecia utrwalano obraz, w którym inicjatywa, szybkość i działanie były stawiane wyżej niż uważność i obserwacja. Ten wzorzec był powielany tak często, że dla wielu osób stał się niewidzialny, traktowany jak coś oczywistego, naturalnego, wręcz biologicznie właściwego. Jednym z najsilniejszych mitów jest przekonanie, że podniecenie u kobiety powinno pojawić się automatycznie, jeśli tylko istnieje więź lub atrakcyjność. To bardzo uproszczone myślenie. Organizm kobiety nie działa jak przełącznik światła. To raczej proces przypominający stopniowe rozpalanie ognia. Jeśli dorzuci się zbyt dużo drewna naraz albo zrobi to w niewłaściwym momencie, płomień nie tylko się nie wzmocni, ale może całkiem zgasnąć. Tymczasem wiele osób interpretuje brak natychmiastowej reakcji jako sygnał braku pożądania, co prowadzi do niepotrzebnych napięć i błędnych wniosków. Kolejnym powszechnym mitem jest nadmierne skupienie na technice końcowej przy jednoczesnym pomijaniu drogi, która do niej prowadzi. W rzeczywistości ciało kobiety reaguje na ciąg bodźców, a nie na pojedynczy moment. Jeśli wcześniejsze etapy są skrócone lub pominięte, organizm może nie osiągnąć stanu, w którym bliskość jest w pełni komfortowa i satysfakcjonująca. To nie kwestia chcenia czy starania się bardziej, lecz biologii i psychologii działających razem. Warto też przyjrzeć się roli stresu i zmęczenia, które często są bagatelizowane. Współczesne życie sprzyja permanentnemu napięciu. Kobiety bardzo często funkcjonują w trybie wielozadaniowym, z głową pełną spraw do załatwienia. Jeśli ten stan nie zostanie stopniowo wyciszony, ciało pozostaje w trybie czujności. A tryb czujności nie sprzyja otwarciu, rozluźnieniu i przyjemności. To nie wada, lecz mechanizm ochronny, który działa dokładnie tak, jak powinien. Z biegiem lat takie powtarzające się sytuacje zaczynają się kumulować. Każde doświadczenie, w którym ciało nie czuło się gotowe, zostawia ślad. Nie zawsze świadomy, ale zapisany w pamięci organizmu. Z czasem może to prowadzić do obniżonego zainteresowania bliskością, do unikania jej lub do poczucia, że coś nie działa, choć powinno. To właśnie ten cichy proces akumulacji ryzyka jest jednym z najmniej rozumianych aspektów zdrowia intymnego. Istnieje również mit, że rozmowa o potrzebach psuje atmosferę. W rzeczywistości brak rozmowy psuje ją znacznie bardziej, tylko w sposób opóźniony. Kiedy potrzeby nie są nazywane, partnerzy zaczynają domyślać się ich intencji, często błędnie. To prowadzi do frustracji, która nie znajduje ujścia i przenosi się na inne obszary relacji. Tymczasem zdrowa intymność opiera się na poczuciu bezpieczeństwa, a bezpieczeństwo rodzi się z jasności i uważności. Badania prowadzone w ostatnich latach coraz wyraźniej pokazują, że satysfakcja kobiet z życia intymnego jest silnie związana z jakością fazy poprzedzającej bliskość.
Nie chodzi o czas mierzony w minutach, lecz o jakość kontaktu. Uważność, delikatność, reagowanie na sygnały to czynniki, które mają realny wpływ na reakcję organizmu. I co ważne, nie są one zależne od wieku, doświadczenia czy długości związku. To uniwersalne mechanizmy ludzkiego ciała. Wraz z wiekiem te procesy stają się jeszcze bardziej istotne. Naturalne zmiany hormonalne, większa wrażliwość na stres czy zmęczenie sprawiają, że ciało potrzebuje więcej czasu i spokoju. Ignorowanie tego faktu prowadzi do nieporozumień, które można by łatwo uniknąć dzięki wiedzy i cierpliwości. To nie oznacza rezygnacji z bliskości, lecz jej dostosowanie do realnych potrzeb organizmu. W tej części chcieliśmy przede wszystkim zdjąć ciężar winy i zastąpić go zrozumieniem. Większość błędów w sferze intymnej nie wynika ze złej woli, lecz z mitów i braku rzetelnej wiedzy. Gdy te mity zostają nazwane i rozbrojone, pojawia się przestrzeń na zmianę. Spokojną, naturalną, bez presji. W następnej części skupimy się na tym, co można zrobić w praktyce. Jak małe, codzienne zmiany w podejściu, rytmie i komunikacji mogą realnie poprawić jakość bliskości i zdrowia intymnego. Bez obietnic cudów. Z realną nadzieją opartą na zrozumieniu i konsekwencji. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że coś w tym temacie jest dla ciebie ważne. I to jest dobry moment, żeby przejść z rozumienia do działania. Nie gwałtownego, nie spektakularnego, ale spokojnego i konsekwentnego. Zdrowie intymne nie poprawia się dzięki jednemu wieczorowi ani jednej rozmowie. Ono zmienia się wtedy, gdy codzienne drobiazgi zaczynają układać się w nową jakość obecności. W praktyce oznacza to nauczenie się zwalniania, obserwowania i reagowania, zanim pojawi się jakakolwiek presja na rezultat. Pierwszym krokiem jest zmiana nastawienia. Intymność nie zaczyna się od konkretnego momentu, lecz od atmosfery, która narasta. Czasem jest to rozmowa w kuchni, czasem zwykłe zainteresowanie dniem drugiej osoby, czasem dotyk, który nie ma żadnego ukrytego celu. To właśnie brak celu paradoksalnie najbardziej otwiera ciało. Gdy kobieta czuje, że nie musi niczego dawać ani odpowiadać w określony sposób, jej układ nerwowy stopniowo przechodzi w tryb bezpieczeństwa. A bezpieczeństwo jest warunkiem przyjemności. W codziennym życiu warto zwrócić uwagę na tempo. Zbyt szybkie przechodzenie do kolejnych etapów często wynika z napięcia, nie z pożądania. Zatrzymanie się, spokojny oddech, uważność na reakcję drugiej osoby to drobne elementy, które robią ogromną różnicę. Ciało bardzo jasno komunikuje, kiedy jest gotowe, a kiedy jeszcze potrzebuje chwili. Te sygnały nie są skomplikowane, ale wymagają obecności. To umiejętność, której można się nauczyć niezależnie od wieku czy doświadczenia. Ważnym elementem jest również słowo. Nie chodzi o długie rozmowy ani deklaracje, lecz o prostą komunikację. Ciepły ton głosu, zdania, które nie przyspieszają sytuacji, a raczej ją pogłębiają. Słowa potrafią działać jak zaproszenie do rozluźnienia albo jak nacisk.
Różnica między nimi bywa subtelna, ale odczuwalna bardzo wyraźnie. W zdrowej intymności nie ma miejsca na pośpiech ukryty pod milczeniem. Nie można też pominąć kwestii ogólnego stylu życia. Sen, zmęczenie, stres, dieta, przyjmowane leki – wszystko to wpływa na reakcję ciała. Jeśli organizm jest przeciążony, trudniej mu wejść w stan przyjemności. Dlatego dbanie o zdrowie intymne nie ogranicza się do jednej sfery. To część większej całości, w której równowaga psychiczna i fizyczna wzajemnie się wspierają. Czasem poprawa jakości bliskości zaczyna się od lepszego snu albo spokojniejszego wieczoru bez bodźców. Warto również wiedzieć, kiedy szukać wsparcia specjalisty. Jeśli przez dłuższy czas pojawia się dyskomfort, brak reakcji ciała lub napięcie związane z bliskością, rozmowa z lekarzem lub terapeutą nie jest oznaką porażki. Jest oznaką odpowiedzialności. Wiele problemów zdrowia intymnego ma rozwiązania, ale wymagają one czasu i właściwego podejścia. Im wcześniej pojawi się zrozumienie, tym łatwiej uniknąć utrwalania trudnych schematów. Najważniejsza wiadomość jest jednak taka. Zmiana jest możliwa na każdym etapie życia. Ciało potrafi uczyć się nowych reakcji, jeśli tylko stworzy się mu odpowiednie warunki. Nie trzeba naprawiać siebie ani partnerki. Wystarczy zacząć słuchać, obserwować i pozwolić procesowi toczyć się we własnym tempie. Małe zmiany, powtarzane konsekwentnie, prowadzą do dużych efektów. Niespektakularnych, ale trwałych. Na koniec warto zatrzymać się przy odpowiedzialności. Zdrowie intymne to wspólna przestrzeń, w której obie strony mają prawo do komfortu, spokoju i przyjemności. Dbanie o tę przestrzeń nie polega na spełnianiu oczekiwań, lecz na wzajemnym szacunku dla naturalnych reakcji ciała. Gdy znika presja, pojawia się bliskość. A bliskość jest fundamentem satysfakcjonującej relacji. Dziękuję, że poświęciłeś czas na ten temat. Jeśli ta rozmowa była dla Ciebie pomocna, zostaw komentarz i podziel się swoimi przemyśleniami. Być może pomożesz komuś innemu poczuć, że nie jest sam z tymi pytaniami. Subskrypcja kanału Zdrowie Intymne Online pozwala nam tworzyć więcej treści opartych na rzetelnej wiedzy i szacunku do ludzkiej intymności. Udostępnij ten materiał komuś, komu może się przydać. Czasem jedna spokojna rozmowa potrafi zmienić bardzo wiele.